Siemane maneczko widzowie! Dziś w update'cie do gry wleciała pancerna ściana. I faktycznie dwa i pół tysiąca życia, do tego jest pancernie ciężka do zdobycia czasami. A ja oczywiście nie mogłem się powstrzymać, żeby troszeczkę tą ścianą potrolować. Kilka małych zadań, na przykład chcemy kogoś zaboksować, chcemy zrobić sobie boksa, w którym przeżyjemy do końca gry. No i ogólnie przez dwadzieścia cztery godziny Fortnite'owe będziemy tam robili zadymę. Mówię cały czas będziemy, bo oczywiście z Kebciem będziemy grali, więc zapraszam do niego na kanał. Zapraszam też do zostawienia pięć tysięcy trzystu osiemdziesięciu sześciu łapek w górę. Kodzik Manoyek też jest super, więc polecam. No i oczywiście zbieram milion subów z dzwoneczkiem do jutra, więc no macie mało czasu, pośpieszcie się. Lećmy szukać pancernej ściany. Y, widzowie, jakieś nowe są sześciany, ściany pancerne. Widzisz, wiesz coś o tym, Kebciu?
Podobno jest to niezniszczalne.
Dobra, niezniszczalne, dwa i pół tysiąca H P ma, czyli prawie tyle co Kebciu ma I Q.
Niezniszczalne. Prawie, bo ja mam więcej. Ej, pomocy, Manojku! Ej!
Bez armorka. Kebciu, idź się leczyć. Ona zero jest. No nie mam amunicji.
Dobra, idę.
Leży. Dobra, a ty się tam lecz.
Nice, ładnie, idę go dobić. O kurde! To są mili typy!
Tu są mili typy?
Aha! I, i no, no tak, no.
Dobra, teraz tego to pokonałem prawie na hita.
Ja jestem do podniesienia, Adrianie. Yy, Manojku.
Dobra, dobra. Będziesz podnoszony, nie martw się, ja tylko tutaj robię orro tak zwane.
Nie, no, aha.
Nie, to nie Aktorino, to skar dla mnie za heala.
Amunicja mi się skończyła w tym skarze i chciałem...
Ajajaj. Dostał pięćdziesiąt.
Leży, leży.
Drugi do ciebie wchodzi. No jak?
pięćdziesiąt na biało, pięćdziesiąt na biało. Leży!
Ale tu zrobiłem dziwną rzecz bardzo.
Ej, uważaj, bo używam teki, Adrian.
A.
Nie, proszę!
Dobra, przeżyłem jakimś cudem.
Buduj jak najwięcej. Typa tu mam jakiegoś.
Tak, tak, tam tu też byli w boksach jeszcze, dwójka tam była.
Leży, leży. Gość ma spaza.
Wychodzę do was. Bez armora. Atakujemy od razu?
Tak. Leży, leży. Powaliłem go. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Minus sto.
Daj, Manojku, pomóż! Let's go!
Leży! Let's go! Nikt nie ma tych dziwnych rzeczy.
Ty no, oni uciekają, nie? Manojku, żebyś nie spadł na... Oj, sorry. Jezu, ratowałem się.
Ty no, ale reakcja dobra była.
Niestety coś startowałem.
Kolega jego.
O kurde!
A nie, to nie jego kolega. Ty no, biało jest.
Ja zero H P.
Kolega bardzo mocno obity. A!
Gdzie? Aha.
<laughs> Kebcio, zero H P mam. O, jak on jeszcze żyje? Nie żyje.
Jezus!
Dobry jesteś. Mi zawsze mama mówiła, że bez sensu.
To jest bez sensu. Mam, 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 mam! Mam te ściany!
Masz? To weź go zamknij, albo ty się w tym... Ile masz tego?
Pięć.
No to nie zamykaj się teraz. Aaaa!
Ty, we dwóch tam są, nie?
Tak, zostałeś na tamtą dwójkę w pancerniakach. Pokaż chłopaków. Dwójkę pancerniaków i ty, i jeszcze jeden typ. W aucie siedzi.
Jezus, czemu straszysz?
Widzowie, Kebciu próbuje zamknąć typa w boksie, ale chyba może być ciężko.
A, co ty schody zrobiłeś?
Ty, on padnie z strefy. Padnie, padnie z strefy przez to.
Nie.
Padnie z strefy przez to. Padniesz, padniesz, padniesz! Nie może wyjść!
Do przodu!
On rozwala to! Nie może wyjść!
Po boku, po boku miał normalną chyba, wiesz?
Nie, on w strefie, on się leczy, nie! A!
Ta, wyszedł.
Nie wierzę, on ma zero H P.
<laughs> Ale było blisko, było blisko.
Nie!
A, <laughs> A ile miałeś ty?
Jeszcze mnie zabili!
Już nie miałeś zero tych budowli?
<laughs> Już nie miałem.
Ale trochę smutno, że tak na koniec to dopiero znaleźliśmy. To nie takie łatwe do znalezienia. Kebcio, mam typa i tańczy mi pajac. Skocz na mnie.
Ej, dajesz radę?
Nie, bo jestem sam na dwóch. Miałeś do mnie iść.
On też ma zero, jeden leży.
Ty!
Leżą wszyscy, manoyek!
<laughs> No i widzisz, się skupili na Manojku. E, e, zarezerwuję to P dziewięćdziesiąt.
Nie! Nie, ten Jezus!
<laughs>
Poddałem się już i puściłem ręce. Mam ściany, mam ściany.
Ile?
Pięć.
No to dużo, dobra, dobra. Widzowie, bo my tutaj zrobiliśmy takiego strata, nie wiem, czy tak się mówi, taką taktykę, że y, łowimy dużo rybek. Ja mam na przykład jedną aptekę. <laughs> I jak mamy te rybki, y, to siedzimy, zabudowywujemy się w strefie i próbujemy wygrać, będąc zabudowanymi.
Tak, to jest ta taktyka, nie? Aptekę mam.
Taka taktyka. Dobra, Kebcio, bo to w sumie mamy problem z tym typem teraz.
Ja bym go zabił szybko.
No to go. A. Dobra, prosta piłka.
Aha! <laughs> Mamy...
O.
O kurde, o kurde, railgun.
Ale fart.
To jest jedyna rzecz, od której nie chcemy w tej grze umrzeć, naprawdę, widzowie. Ślamy?
Nie, nie, nie.
No free flagi, nie?
Nie, nie, no jak free flagi?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kebciu!
Coś...
Nie, nie, ja stoję tutaj po tej stronie.
<laughs>
Do środka. Nie po to walczyliśmy pięć godzin, żeby przeżyć, żebyś teraz strzelał i nas zabili jakieś spocuchy. Dobra, widzowie, robimy teraz hajla bajle. Wszędzie robimy boksy.
Oni chcą do nas bić do boksów, ty, R P G-ami. Ja będę budował, nie buduj.
Ja już nie mam maca. O, stary, ale zrąbałem to. A, na dwójkę typów wleciałem. Dobra, Kebciu, potrzebuję, żebyś... Żebyś mi zbudował.
Nie wierzę.
No nie miałem maca, nic.
Ja wiem.
Musisz chyba zejść mnie podnieść.
Dobra, podniosę cię.
Ja od razu robię pancerny, y, pancerny boks tutaj.
Ja mam wszystkie macy, ja mam milion maców. Jeszcze trzydzieści sekund. Dasz radę.
Dobra, zbudowałem pancernego boksa. Jeszcze jedna ścianka. Tylko dołu nie mam pancernego, ale leczę się cały czas. Jezu, jakie to są dziwne mecze. Kebcio, mi już tylko trzy flopery zostały.
A i ten zes... Co?
No.
No nie, to padniesz chyba.
Ale to było dziwne i bez sensu, co tu się działo. Ostatni floper zjedzony.
Zabij mnie, zabij mnie.
No to padam.
Nie wierzę. I trzy H P mu zostało! trzy H P!
Serio? Aaaa!
Mam ściany!
A ja mam typów. Dwójkę. Jeden leży, ale drugi mnie dojeżdża. A, gdzie ty jesteś?
O, jestem trochę.
Czekajcie, chcę zobaczyć mapę, widzowie.
<laughs>
<laughs> No prawie, Kebciu.
Mam pomysł. Nie wiem, czy używa ściany? Używam, muszę, muszę.
Nie.
Muszę. Patrz, jakie to jest O P! I co tam? Co tam?
No dobra, w sumie, w sumie to O P.
Śledzie? Ty, bo nie, teraz nie jest O P, nie? Bo mi spamią frontową ścianę. Teraz lipa, ty.
Pamiętaj, że się nie zedytujesz przez to.
Leży!
Uuu, ale strollowałeś ich, Kebciu. Ale to chyba nie jest mądre, żeby aptekę trawali, co? Tu jego ścianka?
Aaaa! <laughs> Zabiłem go!
Łatwo z kumplami!
I to dzięki tym ścianom widzowie, pokrzam! Manojku, patrz, przetestujemy ile gra... pięćset H P chyba, zobaczymy ile trzy granaty zabiorą.
Zgaduję, że granaty zabierają tyle, ile zabierają granaty, ale mogę się mylić. Dobra, rzuć, tak, testujemy.
Trzy granaty.
Mhm.
tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć. O kurde, ile zabierają, patrz!
No, po trzysta parę każdy, no. O Jezu, ale dymy dostał ten.
Ty.
Na, ze na zero jest ten typo. Leży. <laughs> O Jezu, jaki fart. Na białe jest.
Skilofa! Ja zabiję mnie, zabiję mnie! Zabiję go, dobra! Ale ledwo co.
Brawo! Dobra, mamy ściany! A, ty zabrałeś. Oddawaj ściany!
Ej, bo ja nie mam masy, ja umieram, no.
O. Szybciej trzeba mówić.
Zdech dwieście! dwieście!
Leży!
A to ty mu dałeś dwieście.
<laughs> Nie no, kebab, to strefa, to nas troluje.
To jest. Trochę, bardzo.
Widziałeś to?
O kurde.
Ze, bo kebcio nas zabiera na kolejne dymy. A jeden ma Venoma.
Nie.
Uciekajmy chyba, co? Oni we dwójkę mają Venomów.
Wysiadaj! O kurde. Aha, to nie, że mają Venomu.
Nie za fajnie.
Typo tu jest. Ja pierwsze pomocy. Dostał ma mało ma.
Nie ma mało wcale. <laughs> Ty, mam siedemnaście ścian!
Leży, nice. Co? No.
A!
O kurde.
Ty!
Ściany, ściany, boksa robimy, boksa rób. Robimy? Dawaj, dawaj.
Ta!
I co teraz? Co teraz śledzie?
<laughs> A my tu sobie na chillku siedzimy i się leczymy teraz!
No.
Tylko my w sumie też stąd nie wyjdziemy, kebciu.
Bo aptekę. Aha, no.
<laughs> Ty, bo tu wszyscy nas strzelają bardzo dużo. Ty, no nie jest takie trudne.
No dla nas nie, ale dla nich jest.
Nejdy rzucają. Minus pięćdziesiąt dwa ten jeden, co rzucą nejdy.
O kurde, a zero H P. Wracam do boksa, Adi.
No jak nie trafiłem?
Wracam, ja zero H P, wracam do boksa. Nie, nie to.
Stawiasz? Kebab!
Ja wiem.
Jezus, prawie umarłem!
Rozwalamy go, dawaj, wchodzimy tam. On nic nie zrobi, chodź, lecimy mu do boksa we dwóch. Bo inny team śpiewa.
A ile ci brakuje?
Yy, tysiąc.
Wyszedł na mnie.
O kurde, z drugiej strony spają.
Leży.
Zarąbiście.
A to jest bardzo dużo typa. Buduje ścianki!
Zabili mnie, zabili mnie.
A!
Plecy, plecy masz.
No i z tyłu!
Aha!
I ze wszystkich mnie pokonali!
Aha! Aha, Diego ten złapał. Nice!
Leży! Chociaż było niebezpiecznie, że tak powiem. Ale jeszcze tak legitnie, legitnie nie zabudowaliśmy nikogo. Fajnie, jakby to się udało zrobić, nie? A co to za aktorzenie?
Tylko potrafi. Traf go.
Nie, no nie da się żyć!
<laughs> Manoyek.
Ty, bo on mnie zaraz zabije. No par...
Jezus!
Miałem na nim celownik, każdy widział.
Na pewno. Nie, no racja, fakt. O mój Boże.
Żałosny jest ten Fortnite, żałosny.
<laughs> Jeszcze na Fortnite'a mi co wyzwali. Jezus! To we mnie było.
osiemdziesiąt pięć mniej bez armora.
Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Leży jeden.
Aha, zostawiasz? Ale lecimy do strefy.
No ja nie wiem, gdzie on jest, bo to on rozłożył lotkę, nie?
No to tak, ale on tam został, nie?
A, okej. Myślałem, że on poleciał. Ważne, że powaliłem, nie muszę dobijać, tak? Każdy widział, że byłem lepszy po prostu.
To się liczy, Manojku.
No ale powiem wam, widzowie, że to wcale nie jest takie łatwo znajdywalne, bo większość czasu, kiedy mamy T T, to pod koniec meczu dopiero, nie?
No, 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 to prawda.
Wtedy już ciężko kogoś zboksować, bo już ludzie się pocą. Pajacki. Gdzie on jest?
Na mnie. Wbił do boksa, jak? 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 Leżę. Tu jeszcze jeden, jeszcze jeden na górze.
No, ja mam zero H P. Chciałem cię podnieść, jeszcze wrócić po ciebie, ale nie da się, Kebciu.
Proszę, zostaw Adriana.
Nie widzi mnie nawet.
Albo wisi. <laughs> O kurde!
Chcesz się czaskać?
Nie wierzę. O mój Boże!
Elo ci.
Patrz, ile maców masz! Spróbuj wygrać tę grę, weź tak przy tej hardu.
Dobra, spróbuję wygrać, Kebciu. Kebciu, jak to zrobić, co? A.
O kurde. <laughs> Manojku. O kurde. Ale się uwziął na ciebie, nie? To trzeba zakaz sądowy mu dać za zbliżenie się do ciebie, bo to jakieś prześladowania. Ajajaj.
Ciężko było, ciężko. Podłogi znalazłem, na, znaczy ściany. dziesięć mam już.
Podłogi. Ej, te, ej, a...
Daję ci pięć. Proszę. Hollywood jest, widzowie, patrzcie, ile killi zrobiliśmy. Tylko nagrywanie się zapomniało włączyć, ale teraz, no, boksujemy już wszystkich do końca.
Jest tu typo, patrz.
Typo, typo.
Nie, po... Mam go zaboksowanego. Mam. Tak. Nie, sam się zaboksowałem. Jestem debil.
I co, sprawdzamy?
Jest zaboksowany, jest!
Naprawdę?
Mam go w boksie, o kurde! Ty co ja mam zrobić? Pomóż mi. On jest tu w boksie, patrz! Patrz!
Łatwo!
<laughs> Nic nie mogę zrobić!
<laughs> Ale żeś zrobił Hollywood!
Nic nie mogę zrobić, widzowie, to jest tak O P.
Ja nie spodziewałem, że to się uda, ale to jeszcze, jeszcze musimy spróbować. A, dostałem z R P G. A, dostałem z R P G!
Nie, no nie wierzę.
A, i dobili mnie!
Aha. Aha.
Kebciu, bierz podłogi boksu! <laughs>
Nie spodziewałem się tego.
Ja też nie. Boksuj!
Nie! Nie!
Ajajaj!
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Nie no dobrze było, zarąbiście, no, zrobiłeś to, co trzeba. E, zrobiliśmy dużo trolli, zaboksowaliśmy jakieś dziwne rzeczy, przeżyliśmy, kochamy was, kodzik Manoyek, kodzik Kebcio, kod, wbijajcie do Kebcia, macie tutaj super filmy do kliknięcia, super twarzy do kliknięcia, no i się to wszystko, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pa pa!
Elo, elo!